Sądzę, że postmodernizm jest podobnie jak plemiona archetypiczne jednym z najbardziej prymitywnych w ogóle społeczności w historii ludzkości. Internet, komputer powoduje, że ludzie nie myślą indywidualnie, tylko myślą zgodnie z pewnymi ogólnymi prawdami zawartymi w mass mediach. Indywidualizm absolutnie jest demodé. Najważniejsze to jest wypowiadanie gładkich formułek zawartych w kolorowych pismach, jakichś takich właśnie standardowych odpowiedzi. No i to też wydaje mi się rodzajem takiego więzienia.
Sometimes just wear pennies have never born pennies back cold.